16 kwiecień 2014 roku. W cieśninie Mendżdżol na południu Korei prom Sewol przewraca się, pozbawiając życia 304 osoby, z czego 250 stanowią uczniowie jednego z liceów nieopodal Seulu. Cześć, mam na imię Sławek i jestem marynarzem z Krakowa. W ostatnim materiale przybliżyłem chronologię katastrofy, natomiast dzisiaj chciałbym skupić się na przyczynach tego tragicznego wypadku. Powstało wiele hipotez na temat genezy tej tragedii. Chciałbym jednak skupić się na wersji oficjalnej, a poruszyć jedynie pewne wątpliwości, które narodziły się w trakcie śledztwa. Jeśli nie oglądaliście pierwszej części, zdecydowanie polecam obejrzeć, aby znać kontekst analizy. Dwie instytucje przeprowadziły niezależne dochodzenia zaraz po katastrofie. Były to Korea Maritime Safety Tribunal oraz Board of Audit and Inspection of Korea. Dochodzenia te pokrywają się mniej więcej. Obie instytucje podają mniej więcej te same przyczyny wypadku, jednak Maritime Safety Tribunal podaje więcej szczegółów. Najpierw omówię przyczyny samej tragedii, potem zaś odniosę się do przyczyn utonięcia tak wysokiej liczby ludzi. Obie instytucje zgadzają się, że do katastrofy doszło przede wszystkim ze względu na bardzo ostry zwrot w prawo. Ostry zwrot stanowił przyczynę pierwotnego przechyłu na lewą burtę, doprowadzając do przesunięcia źle zabezpieczonego ładunku, co spowodowało jeszcze większy przechył i ostatecznie przewrócenie się promu i jego zatonięcie. Sytuacja ta miała miejsce za sprawą przebudowy statku, która dodała masę w górnych jego partiach, podwyższając środek ciężkości i przesuwając go poza płaszczyznę symetrii. Podniesiony środek ciężkości zmniejszył możliwy moment prostujący statku. Koreański klasyfikator, który miał czuwać nad przebudową promu i przeprowadzić odpowiednie testy w celu jego przydatności do żeglugi, nie poinformował ani władz portowych, ani Straży Przybrzeżnej o tym, że następstwem przebudowy promu było zmniejszenie dopuszczalnej masy ładunku, a zwiększenie wymaganej ilości wody balastowej. Dobudowanie dwóch pokładów pasażerskich sprawiło, że środek ciężkości całego statku podniósł się. W związku z tym zmniejszyła się wysokość metacentryczna, a tym samym moment prostujący, czyli siła, która przeciwdziała przechyłowi statku. Wyjaśniałem to zjawisko w jednym z poprzednich filmów, którego obejrzenia również polecam. Przypominam, że animacja jest bardzo uproszczonym przedstawieniem wypadku i nie przedstawia wszystkiego. W przeddzień wypadku prom miał zdecydowane opóźnienie związane z zakazem wyjścia w morze ze względu na niską widzialność. Ze względu na dość duży popyt na usługi transportowe z Incheon na Jeju, postanowiono doładować jeszcze statek, zabierając na pokład więcej pojazdów, które w przeciwnym wypadku musiałyby zaczekać na inny prom. Nie było to uwzględnione w planie ładunkowym, a więc i w wyliczeniach statecznościowych. Ostatecznie prom pod koniec załadunku był przeładowany ponad dwa razy. Żeby ukryć przeładowanie statku, załoga zdecydowała się na wypompowanie dużej ilości wody balastowej.
Czynność ta sprawiła, że prom zmniejszył swoje zanurzenie do dopuszczalnej wartości, ale kosztem jeszcze bardziej podniesionego środka ciężkości i pojawienia się swobodnych powierzchni cieczy w zbiornikach balastowych. Dodatkowo firma wynajęta do mocowania ładunku nie robiła tego poprawnie i zgodnie z zatwierdzonym planem mocowania ładunku. Jak się również okazało, część ładunku fizycznie nie mogła być zamocowana poprawnie. W teorii, aby nie dopuścić do takiej sytuacji, odpowiedni urzędnicy portowi powinni sprawdzić dokumentację ładunkową statku i skonfrontować ją z rzeczywistością. Jak się jednak okazało, kontrola taka ograniczała się jedynie do sprawdzenia zanurzenia i to jeszcze zwykle przy pomocy lornetki z budynku urzędu. Na pierwszy rzut oka wszystko się zgadzało. Prom nie wyglądał na przeładowany, gdyż po zanurzeniach można było określić przewożoną masę, ale nie da się określić jej rozkładu na statku. Sewol dostał więc zgodę na wyjście w morze, jak tylko zniesione zostało ograniczenie związane z pogodą. Tymczasem jednak dystrybucja ciężaru na statku zdecydowanie była na jego stateczności niekorzystna. Ostatecznie statek wyszedł w morze bez większych przeszkód, natomiast urzędnicy zaakceptowali dokumenty statku zawierające fałszywe dane odnośnie jego stateczności. Jak się później okazało, podobne praktyki były stosowane przez firmę od dłuższego czasu. Załoga, próbując nadgonić stracony czas związany z zamknięciem portu, postanowiła płynąć skrótem przez cieśninę Mendżdżol. Cieśnina ta słynie z silnych prądów dochodzących niekiedy do 5 węzłów. W dniu katastrofy wachtą na mostku dowodziła oficer o stosunkowo małym doświadczeniu, o czym doskonale wiedział kapitan. Miała ona co prawda doświadczenie żeglugi promowej na tej trasie, lecz nie płynęła nigdy tą cieśniną. W czasie poprzedzającym katastrofę statek szedł z dość dużą prędkością, dochodzącą do 18 węzłów. Oznacza to, że statek był dość wrażliwy na wychylenia steru. Dodatkowo oficer została poinstruowana przez poprzedniego kapitana, że wszelkie zwroty w tej cieśniny powinny być bardzo ostrożne ze względu na małą stateczność promu. Zwykle statki w trakcie gwałtownych manewrów przechylają się nawet znacznie na stronę przeciwną do skrętu, jednak moment prostujący po zakończeniu manewru sprawia, iż wracają one do pozycji równowagi. W przypadku Sewola to nie nastąpiło. Prom wykonał bardzo ostry zwrot w prawo i przechylił się na lewą burtę. Źle zabezpieczony ładunek przesunął się również w lewo. Zmieniło to położenie środka ciężkości, do środka zaczęła nalewać się woda, co stopniowo zwiększało zanurzenie i jeszcze bardziej zwiększało przechył, aż do momentu ostatecznego przewrócenia się dnem do góry. Odnośnie przyczyn powstało wiele pytań, jak w ogóle można było doprowadzić do takiej sytuacji. Po pierwsze, klasyfikator nie poinformował innych instytucji o nowych wymogach dotyczących promu po jego przebudowie. Urzędy portowe zaniedbały sprawdzanie stateczności statku, ostatecznie doprowadzając do wyjścia statku w morze, do czego nie powinno w ogóle dojść. Załoga oczywiście nie powinna przeładowywać statku i ukrywać tego faktu poprzez wypompowanie balastu. Wszystkie instytucje, firma będąca właścicielem promu oraz załoga nie spełniły swoich obowiązków związanych z bezpieczeństwem statku.
Nie wspomnę już o takich szczegółach jak nieobecność kapitana na mostku w sytuacjach trudnych nawigacyjnie, do których z pewnością można było zaliczyć przejście cieśniną Mendżol. Właśnie, kapitan. Kapitan jest całkowicie i ostatecznie odpowiedzialny za bezpieczeństwo statku. Nie tylko na morzu, ale i w porcie. Dlaczego więc, zdając sobie sprawę z przeładowania jednostki i z wypompowania balastów, zezwolił na wyjście statku w morze? Okazuje się, że kapitan tego tragicznego rejsu nie był stałym kapitanem tego statku, ale kapitanem na zastępstwo. Kapitan taki nie był zatrudniony na umowę o pracę, a przez to miał mniejsze zabezpieczenie socjalne niż pracownik na etacie. Jego uposażenie nie było wysokie, wynosiło około 2,5 tysiąca dolarów. Nie znam stawek panujących na promach w Korei ani w ogóle nigdzie indziej, ale z perspektywy zwykłego oficera, który zarabia dużo więcej, wydaje się, że jest to zdecydowanie mała zapłata. Może właśnie to sprawiło, że kapitan nie przykładał się do swoich obowiązków tak, jak powinien. Starał się zdecydowanie ograniczyć swój wysiłek, jednocześnie pozostając pod ciągłą presją szefostwa firmy. Presja ta objawiała się chociażby tym, że mimo jego uwag odnośnie ciągłego przeładowywania statku, nie podjęto żadnych starań, aby problem ten rozwiązać. Ostatecznie przestał więc zgłaszać jakiekolwiek problemy do firmy. W żadnym wypadku nie usprawiedliwiam jego ucieczki ze statku w chwili katastrofy, jednak jego lekceważenie procedur bezpieczeństwa mogło wziąć się właśnie z jego niedowartościowania. Podczas samej katastrofy władze firmy nie kontaktowały się z nim, ale ze starszym oficerem, co wybitnie świadczy o tym, że kapitan był w zasadzie figurantem i pełnił raczej symboliczną rolę, a wszelkie decyzje były podejmowane gdzie indziej. Niskie morale u kapitana mogły przyczynić się do jego decyzji o pozostawieniu promu i jego pasażerów na pastwę losu. Oficer wachtowa wydała rozkaz zmiany kursu zgodnie z zaleceniami stałego kapitana promu, ale uczyniła to nieumiejętnie i najprawdopodobniej to mogło przyczynić się do wywołania nadmiernego przechyłu. Według zeznań samego sternika, kiedy zauważył on podczas wykonywania skrętu, że statek zaczyna niebezpiecznie odchylać się od kursu podczas skrętu w prawo, zaczął kontrować sterem w lewo. Kiedy odnotował, że niewiele to pomogło, zgłosił oficer problem ze sterem, jaki zaczął podejrzewać. Ta jednak wydała polecenie wychylenia steru w drugą stronę, a nie konkretnie w lewo. Prawdopodobnie nie wiedząc, że ster był już wychylony w lewo. Sternik wykonał więc rozkaz oficer, wychylając ster w prawo, czyli właśnie w drugą stronę. Co jednak ciekawe, ster wraku skierowany był w trakcie akcji ratunkowej nieznacznie w lewo. Ta nieścisłość była przyczyną powstania kilku hipotez odnośnie niesprawności steru. Podsumujmy więc oficjalne przyczyny wypadku. Przebudowa statku, po której zachwiana została stateczność, w chwili wypadku pomniejszona jeszcze o przeładowanie, zmniejszoną ilość wody balastowej i zużyte paliwo, została uznana za wtórną przyczynę.
Podstawową przyczyną był ostry skręt, który spowodował mocny przechył, przesunięcie się ładunku i zalanie ładowni. Ustalenie przebiegu zdarzeń na mostku promu jest kłopotliwe, ponieważ nie był on wyposażony w tak zwany VDR, czyli Voyage Data Recorder, czyli taką statkową czarną skrzynkę. Wszystko, co działo się na statku, a nie było zarejestrowane przez sprzęt radiowy stacji brzegowych, ustalono na podstawie zeznań załogi. Dlatego też trudno jest ustalić, czy oficer wachtowa faktycznie wydała niepoprawny rozkaz zmiany wychylenia steru. Wiele nieścisłości związanych z samym przebiegiem wypadku i brakiem zapisów położenia statku podczas gwałtownego zwrotu doprowadziła do powstania hipotezy zderzenia się z podwodnym obiektem, która została jednak obalona po podniesieniu wraku. Nie było świadczących o tym uszkodzeń. Jeszcze jedną teorią gwałtownego zwrotu było rzucenie kotwicy, ale ta wersja również szybko została obalona. Po pierwsze, statek przewracając się miał podniesione obydwie kotwice, a wątpliwe jest, by ktokolwiek, kto rzucił tę kotwicę, podniósł ją w trakcie przewracania się statku. Poza tym scena gwałtownego zwrotu statku wywołanego przez rzucenie kotwicy, tak jak na tej scenie z filmu Battleship, jest po prostu niemożliwa. Omówiłem przyczyny samego przewrócenia się statku, a teraz skupię się na tym, dlaczego życie musiało stracić tylu ludzi. Zacznijmy od samej reakcji załogi na tą katastrofę. Po pierwsze, punkt informacyjny statku, a raczej załoga się tam znajdująca, sama z siebie, bez zgody kapitana i niezgodnie z procedurami bezpieczeństwa statku, rozpoczęła nadawanie komunikatu z nakazem pozostawania w kabinach. Później nakaz ten został dodatkowo potwierdzony przez kapitana. Tego typu zachowanie, czyli tak jakby instynktowne podążanie za własną intuicją, która nie jest jednak zgodna z uznanymi procedurami bezpieczeństwa, wynika z braku szkolenia. Jak się okazuje, wszystkie ćwiczenia na Sewolu odbywały się jedynie na papierze, a nie w rzeczywistości. Poniekąd można zrozumieć niechęć kapitana do ewakuowania pasażerów ze względu na niską temperaturę wody, choć jak się później okazało, wcale nie tak niską, że doprowadziłaby do szybkiej śmierci, i braku zapewnienia Straży Przybrzeżnej o szybkim ich ratunku. Jednak wydanie polecenia chociażby opuszczenia kabin i wyjścia na pokład mogłoby drastycznie ograniczyć ilość ofiar katastrofy. Tymczasem komunikat o pozostawaniu w kabinach był nadawany niemal do ostatniej chwili. Kiedy statek otrzymał instrukcję, by nakazać pasażerom ewakuację, nieznajomość sprzętu uniemożliwiła poinformowanie ich o tym.
Rozgłośnia statkowa, której chciano użyć na mostku, aby nakazać ewakuację, według załogi nie zadziałała, ale według niektórych hipotez po prostu została źle użyta. Oto zdjęcie zwykłej statkowej rozgłośni. Podejrzewam, że podobna albo taka sama była na promie. Żeby ją obsłużyć, należy nie tylko nacisnąć przycisk transmisji znajdujący się na gruszce, czyli tym mikrofonie, ale trzeba najpierw ten panel włączyć i nacisnąć guzik odpowiadający obszarowi, gdzie chcemy, by nas usłyszano. Zazwyczaj jest tam też guzik Emergency albo All, który zapewnia przysłanie komunikatu na cały statek. Według jednej hipotezy drugi oficer, który dostał polecenie nadania komunikatu, chwycił za gruszkę, czyli za ten mikrofon, i nacisnął guzik transmisji, ale przy wyłączonym panelu albo niewybranym obszarze. Bywają też panele z takim zwykłym mikrofonem, ale tam też należy najpierw panel włączyć, wybrać obszar, a później nacisnąć guzik aktywacji mikrofonu. Nawet jeżeli panel rozgłośni by nie zadziałał, istnieją inne metody korzystania z rozgłośni. Na przykład na większości statków, na których pływałem, w telefonie znajduje się specjalna opcja aktywująca rozgłośnię na cały statek. Jednak żeby móc korzystać ze sprzętu, należy umieć z niego korzystać. Rozkaz do ewakuacji został wydany i tak zbyt późno. Statek przechylił się już na tyle, że nie było możliwe opuszczenie kabiny bez pomocy z zewnątrz. Dodatkowo nie zostały użyte masowe środki ratunkowe. Co ciekawe, statek nie był wyposażony w szalupy. Były tam tylko rozmieszczone zresztą nierównomiernie tratwy ratunkowe, co widać na tym zdjęciu. Trudno też powiedzieć, jak pasażerowie mieliby się dostać do tych tratew po ich zwodowaniu. Ostatecznie największą grupę osób, które się uratowały, stanowią poza załogą pasażerowie, którzy nie posłuchali rozkazu o pozostaniu w kabinach. Dramatyczne w tym wszystkim jest to, że uczniowie liceum znajdujący się na tym pokładzie, na pokładzie promu, w większości byli posłuszni rozkazom załogi. Jak widać, wina załogi jest tutaj niezaprzeczalna. Tymczasem poza statkiem rozpoczyna się akcja ratownicza zainicjowana przez Straż Przybrzeżną i Stację Kontroli Ruchu w Jindo. Chaos komunikacyjny, który panował w tym czasie między Stacją Kontroli Ruchu, Strażą Przybrzeżną i jej jednostkami, był tak duży, że na jego analizę wypadałoby poświęcić osobny odcinek. Na potrzeby tego materiału wystarczy jedynie zaznaczyć, że w większości przypadków jednostki Straży Przybrzeżnej nie skorzystały z dobrodziejstw komunikacji radiowej. Ostatecznie Stacja Kontroli Ruchu nie wiedziała, co robi Straż Przybrzeżna, a jednostki Straży Przybrzeżnej nie miały pojęcia o tym, o czym wiedziała Stacja Kontroli Ruchu. Po przybyciu na miejsce zdarzenia załoga łodzi ratowniczej 123 przeżyła ciężki szok, nie widząc nikogo w wodzie. Nie zdawała sobie sprawy, że większość pasażerów w dalszym ciągu tkwi w środku.
To samo ze śmigłowcami. Nic więc dziwnego, że rozpoczęto akcję ratunkową od tych osób, które po prostu było już widać. Nie usprawiedliwia to jednak niewykonanie rozkazu o próbie pomocy pasażerom uwięzionym w środku. Można jednak zrozumieć, że i tutaj wystąpiły duże braki w szkoleniu ratunkowym, zwłaszcza jeżeli chodzi o działania na pokładzie statków o dużym przechyle. Stąd najprawdopodobniej decyzja ratownika wysłanego z pokładu łodzi 123 do wnętrza statku o zaniechaniu przejścia na pokłady pasażerskie i pomocy w ewakuacji. Bohaterstwo niektórych członków załogi oraz pasażerów przyczyniły się do tego, że ocalono o kilka istnień ludzkich więcej. Po odwróceniu się promu do góry dnem, akcja ratownicza przeszła w inną fazę, do której należało dostać się na wrak statku i zlokalizować rozbitków, którzy mogli schronić się w kieszeniach powietrznych uwięzionych na statku. O istnieniu takich kieszeni mogło świadczyć to, że statek nie poszedł od razu na dno, ale unosił się jeszcze przy powierzchni. Ta faza została opóźniona przez Straż Przybrzeżną, która zdecydowała się poczekać na zakontraktowaną prywatną firmę, zamiast zezwolić od razu na udział nurków z koreańskiej marynarki wojennej. Odmówiono też udziału w akcji ratowniczej prywatnej firmie, która zaoferowała nieodpłatnie swój własny dzwon do nurkowania w celu przyspieszenia akcji i ułatwienia pracy nurkom. Materiał o tym raczej nieznanym elemencie dramatycznych wydarzeń można obejrzeć pod linkiem umieszczonym w opisie tego filmu. Prowadzenie akcji ratunkowej przez Straż Przybrzeżną i państwowe organizacje morskie budzi nadal wielkie kontrowersje i przyczyniło się do powstania wielu spiskowych teorii. Nic zresztą dziwnego, akcja była prowadzona tak nieudolnie, że często wydaje się, iż było to w zasadzie celowe działanie. Najbardziej przerażające jest to, że w zasadzie od początku media informowały o uratowaniu wszystkich na pokładzie promu. A dopiero po jakimś czasie rozpoczęto korygowanie informacji. Media bowiem dowiedziały się o sprawie dość szybko, więc część rodzin mogła obserwować dramat swoich bliskich na żywo, często odbierając bezpośrednio od nich łamiące serca ostatnie pożegnania. Następstwa tej katastrofy, czy to polityczne, czy społeczne, czy organizacyjne, to temat na zupełnie inny materiał.